Cześć siemanko, z tej strony Janusze Minecrafta i spieszę z przeprosinami, ponieważ obiecałem, że live się odbędzie jutro bądź pojutrze, czyli wczoraj bądź dzisiaj. Natomiast niestety, ale ekipa weszła i robi elewację na budynku. Nie wiem, czy w ogóle sens ma nagrywanie tego odcinka, ale jak sami słyszycie, mamy hardcore i tak jest od świtu do późnego, późnego wieczora, także sorry mordeczki, ale jak sami słyszycie, nie jestem w stanie zorganizować żadnego live'a. Nagrywanie odcinków jest też bez sensu. Wszystko wskazuje na to, że będziemy musieli troszkę dłużej poczekać. Wiem, że pytacie, prosicie, nie wiem, czy <laughs> będzie słychać w ogóle to, co mówię, ale no takie są niestety realia. Przez najbliższych dni tak się pewno będzie to odbywało. Może uda mi się zrobić jakoś wieczorem, tak po dziewiętnastej, może w okolicach dwudziestej, jak to wszystko ustanie i oni już stąd pójdą. Może uda mi się jakiś odcinek nagrać, bądź zrobić dla was specjalnego jakiegoś live'a. Dzięki za bardzo dużą y, aktywność po tym, jak nie było mnie naprawdę kawał, kawał czasu. Pokazaliście, że jest siła, jest moc i jest dla kogo i po co to robić. Także mordeczki, sorry wielkie, ale jak sami słyszycie, jeśli się uspokoi, włączę i odpalę live'a. Jeżeli nie, no będziemy musieli to jakoś przeczekać i późnymi wieczorami. Nie wiem, czy jesteście skłonni do tego, by przychodzić na live'y tak w godzinach dziewiętnasta, dwudziesta. Wszystko wyjdzie w praniu, natomiast wczoraj o takiej godzinie jeszcze pracowali, także mordy. Cóż, nie pozostaje mi nic innego jak trzymać kciuki za szybką robotę, natomiast czteropiętrowiec to nie pójdzie im tak szybko. I co? Widzimy się niebawem. <laughs> Trzymajcie się, sorry i cześć!